Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Hugo. Dzisiaj sobie zrobimy wyzwanie treningowe, które będzie polegało na tym, że będziemy robić pompeczki. No jak się pewnie domyślacie, jakiś haczyk musi być, nie będziemy robić zwykłych pompek, będziemy robić sobie pompeczki od najłatwiejszych, czyli prawdopodobnie zaczniemy sobie pompeczki na kolanach do najtrudniejszych, do najwyższego poziomu. Znalazłem taki y, materiał w internecie i postaram się zrobić y, jak najwyższy poziom. Zachęcam Was też do spróbowania tego wyzwania i pisania w komentarzu, jak Wam poszło. Ja się rozgrzewam i lecimy. No i to tyle, doszedłem do osiemdziesiątego piątego poziomu, myślę, że nie jest źle. Link oczywiście w opisie do tego filmu, z którego korzystałem. No i to tyle, piszcie w komentarzach, o czym chcecie kolejne materiały, może jakieś wyzwania, sami wymyślcie. Nagram po prostu, zostawcie łapeczkę w górę, jeśli Wam się podobało. Nie subskrybujecie kanału, to go oczywiście zasubskrybujcie, żeby pojawiały się yy, powiadomienia o nowych filmach. No i to wszystko, siemanko.